Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie we wstępniaku niedzielnym i zapraszam na to nasze cotygodniowe przygotowanie do medytacji. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, Duchu Jezusa, prosimy Cię, abyś przenikał nasze serca, przenikał nasze sumienia, przenikał naszą, nasz umysł, naszą wolę, abyśmy mogli przyjąć to Słowo z odwagą. Przez to Słowo czytać nasze życie, cały tydzień, który przed nami, i pozwolić, by to Słowo również nas przeczytało i powiedziało nam rzeczy, które może dla nas są trudne, ale które za każdym razem, dzięki temu, że Słowo jest żywe i skuteczne, sprowadzają nas z powrotem na ścieżki, którymi prowadzi nas Pan. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Dzisiejsza Ewangelia to Mateusz 9, rozdział wiersze 36 do 10 rozdziału wersetu 8. Jezus, widząc tłumy, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni jak owce, nie mające pasterza. Wtedy rzekł do swych uczniów: Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Wtedy przywołał do siebie dwunastu swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami. Nieczystymi, aby je wypędzali leczyli wszystkie choroby i wszelkie słabości. A oto imiona dwunastu apostołów. Pierwszy Szymon, zwany Piotrem, i brat jego Andrzej. Potem Jakub, syn Zebedeusza i brat jego Jan, Filip i Bartłomiej, Tomasz i Cennik Mateusz, Jakub, syn Alefeusza i Tadeusz, Szymon Gorliwy, i Judasz Iskariota, ten, który go zdradził. Tych to dwunastu wysłał Jezus i dał im takie wskazania. Nie idźcie do pogan i nie wstępujcie do żadnego miasta samarytańskiego. Idźcie raczej do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie i głoście. Bliskie już jest królestwo niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Tyle, kochani, Słowo Boże, na dzisiaj. Topos, czyli to miejsce na przygotowanie e, medytacji. Te topo, to, o, owo topos wybrałem dwa. Pierwsze topos to e, pole, góra, miejsce, w którym Jezus powołał apostołów. Na innym miejscu Ewangelii u innego ewangelisty słyszymy, że Jezus wyszedł na górę. E, więc mogła być to góra, wzniesienie, wzgórze. Wyobraźmy sobie jakieś miejsce, w którym mogło się to wydarzyć. Kto był w Ziemi Świętej, to pewno łatwiej mu będzie. To jest jedno, topos. Drugie, topos nie jest materialny, nie jest um, miejscem w znaczeniu fizycznym, ale tym topos jest władza pasterska. Um, władza pasterska, którą Jezus przekazuje apostolom w dzisiejszym fragmencie Ewangelii. W tych wersetach, przeczytanej przy tej Ewangelii, kochani, Mateusz wykorzystuje taką klasyczną figurę retoryczną, znaną jako chiazm O co chodzi? Gdybyśmy sobie podzielili te poszczególne wersety na A, B, C, D, E, tak itd., to znajdziemy w nich Zapowiedź tej władzy, którą ma Jezus, a później, jakby w odwrotności, idąc od końca, każdą z tych władz Jezusa zostaje w tym zabiegu retorycznym przekazana apostołom. Polega ona, tu definicja, na powtarzaniu w kolejnym zdaniu elementów zdania poprzedzającego w odwróconym porządku. Czyli w takiej sekwencji, tak? A, B, B, A, czy więcej A, B, C, D, D, C, B, A, inaczej A, D, A, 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 B, B, C, C, D, D. E. I korzystając z tej techniki strukturalnej, Mateusz rzuca światło na znaczenie posłania apostołów. Przyjrzyjmy się następującemu wykresowi. Jezus głosi Ewangelię o Królestwie i leczył wszystkie choroby i słabości. Tłumy były jak owce nie mające pasterza, proście w kolejnym pana żniwa, by wyprawił robotników, w kolejnym przywołał do siebie dwunastu swoich uczniów, w kolejnym Jezus udzielił im władzy. I teraz idziemy z powrotem do początku. Imiona dwunastu. Tych to dwunastu Jezus wysłał. Idźcie raczej do obiec, które pobinęły z domu Izraela. Głoście, bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, skrzeszajcie umarłych. Te paralele, kochani, te są, są czynione w odwróconym porządku. Pierwszy punkt dotyczy Jezusa głoszącego królestwo i uzdrawiającego z chorób. Koresponduje z punktem ostatnim dotyczącym misji apostołów. Polegającym na głoszeniu królestwa i uzdrawianiu chorych. I tak dalej, i tak dalej. Niesamowity zabieg, w której ewangelista Mateusz pokazuje, że ta władza pasterska w takiej kopii jest przekazana apostołom. Wszystko, co robił Jezus. Wszystko, co było związane z władzą, którą dał mu ojciec, tą duchową władzą, pasterską władzą, jest przekazane apostołom w każdym wymiarze. Jakbyśmy sobie to rozrysowali, no to będziemy mieli pięknie to, to się na wszystko ułoży. Rozpiszcie sobie te, Rozpiszcie sobie te zdania w ten sposób, na przykład na literka A. Pierwsza rzecz wynikająca z władzy Jezusa, literka B, druga rzecz wynikająca z władzy Jezusa, C, kolejna, D, kolejna. I później idziemy do apostołów i zobaczymy, że jakbyście złożyli to, to, to się idealnie poskłada: tak? władza Jezusa z władzą apostołów. Po prostu jeden do jeden, cyk, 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 cyk. Jak na zakładkę. To pokazuje niesamowicie, jak ważna jest ta władza pasterska, jak wielką moc przekazał Jezus pasterzom w tej duchowej rzeczywistości i władzy, nie tej ludzkiej, tylko tej duchowej. E, przede wszystkim do tego, aby głosić, aby przewodzić w wspólnocie e, i aby uzdrawiać. Niech nas szczerze i Błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i duch święty. Amen. Pięknych medytacji Wam życzę i do usłyszenia, i do zobaczenia już w najbliższy poniedziałek w jednym słowie. Po skryptu jeszcze. Wczoraj mieliśmy zapowiedź na Prophetopel rekolekcji z okazji uroczystości Najświętszego Serca Pana Jezusa. Zachęcam Was, sięgnijcie w poniedziałek pierwszy odcinek na Prophetopel.